Cześć, z tej strony Tala i dzisiaj zrodzimy się na Mega The Walls. Tak, ulepszyli właśnie The Walls na mysg.pl. Zapraszam. I jesteśmy akurat na takiej mapce. Myślę, że fajna. Okej, to może już za sekundę właśnie. VIPy dostają właśnie takie miecze, jak właśnie teraz mam. Znaczy nie miecze, tylko kill off. Okej, może szybko przejdziemy sobie wziąć drewno. Nie, już wzięli nam enchant, więc będziemy się tam pchać. Tylko szybko zbierzemy to, co trzeba. Tak, na tych The Wallsach jest drop. I także jak na przykład coś tam wykopiemy, czy coś na stylu, po prostu po paru tym wykopaniu czegoś, to przechodzą nam skrzynki z różnymi rzeczami. Jakby taki bonus, czy coś w tym stylu. Jeszcze tego nie wiem, od co to się dostaje, ale może kiedyś zobaczymy. Może kiedyś się dowiem i wam powiem. Okej, może zejdźmy na dół bardziej. Musimy znaleźć kamień. Okej, tutaj już jest kamień. Już mamy żelazo, bo to trop akurat szybko będzie. No. Okej. Szybko zrobimy to, co nam potrzeba. Zrobię akurat dla was pochodnie, żebyście coś widzieli. Okej, tyle pochodni wystarczy jak na razie. Okej, i kopiemy. To nie zależy, na którym jesteśmy poziomie. Tutaj są już inni. Dobra, może będziemy sami kopać. Okej. Węgiel. Może zejdziemy na dół. Jakoś. O, ale byśmy spadli. Dobra, nie wiem, jak teraz zejdziemy. Mamy... Dobra. Musimy trochę zejść. O, tam jest kogoś skrzynka już wylosował. Tutaj chyba dla mnie lepiej będzie kopać. Bo mamy tak bardzo mało żelaza. Musimy trochę więcej tego zdobyć. Więc trzeba kopać, dobra.
Jeśli podoba wam się taka seria, piszcie w komentarzach, bo ja bym się więcej. O, dobrze, mamy więcej trochę tych rzeczy i TNT. I tak, nie możemy otworzyć innych skrzyni, oni także nie mogą otworzyć naszej skrzyni. Więc to jest akurat ten plus. Bo nie możemy sobie okradać, tylko na przykład jak sami sobie zrobimy skrzynkę, wtedy tam mogą już brać. Następna. I to także daje różne fajne rzeczy, które mogą nam się przydać. I strasznie dużo jest tych skrzyń. Tylko trzeba po prostu kopać. I tak, w tej grze także jest sklep. Ja akurat nie posiadam jeszcze pieniędzy, ale może już kiedyś jeszcze znajdę. 6. Dobra. Idziemy gdzieś indziej, żeby nam nic nie przeszkadzał. Pokopiemy sobie tutaj. Okej. I tak, już właśnie niedługo odbędzie się następny odcinek z naszej serii Minecraft Konciaste Przygody. Tak, po prostu nie odpłaciliśmy serwera, nie mieliśmy nie mieliśmy po prostu tyle zaoszczędzone, więc po prostu musieliśmy sobie jeszcze trochę poczekać, ale mam nadzieję, że już nie obraziliście się i będziecie dalej oglądać tą serię. Okej, kopiemy. 11 żelaza to trochę mało, ale jeszcze mamy 10 minut. Okej. 15. No już trochę lepiej. Tak jak mówiłam, właśnie też można VIPy mają lepsze rzeczy na początku, więc mamy łatwiej. Nie trzeba tak się ciągle. Ktoś do nas dobił. Ale okej.
Dobrze, już daję pochodnie. Nie no, mamy coraz mniej. Dobra, w końcu mamy coś. Chyba już nam starczy na różne rzeczy, więc może trzeba przetapiać to powoli. Szybko przekopiemy to. Okej, chodźmy lepiej już to trochę przetapiać, bo po prostu będziemy mogli nie zdążyć. Jeszcze raz. Okej, szybko. Zrobimy dwa piecyki. Okej, i dajemy resztę tutaj. Może trochę jeszcze pokopiemy na żelazo. Nie wiem, czy nam wystarczy. Ale może jeszcze chyba. No, powinno nam wystarczyć. Jak nie, to dokopiemy szybko. Okej, może zrobimy już coś. Aha, i to się zalicza jako minigierka. No bo jak mówiłam w pierwszym odcinku, właśnie to są takie minigierki. Więc dzisiaj jest The Walls. Co ja zrobiłam? Okej. Jeszcze tylko spodnie, miecz i... Spodnie, miecz i hełmik. O, dzięki za żelazo. Okej, mamy sojusz. Dobra, robimy następne rzeczy. Spodnie, najwięcej żelaza, więc szybko zrobimy to. I to. I tak, już chyba nam starczy na wszystko. Tam to możemy sobie schować do skrzyni i potem najwyżej przyjdziemy po to. Patyki. Okej.
Więc może ja już pójdę na powierzchnię. Albo dobra, za chwilkę jeszcze coś tam przypalimy. Wszystko co zrobimy i za chwilę dam pauzę i widzimy się na górze. Okej. To. Nie, może weźmiemy sobie trochę kobla. To możemy dać tutaj. Śnieżki też będą mogły nam się przydać. To nie. To nie. Nie, tego nie można. To damy. Tak, tak. Tak, tak, tak. Tak i tak. No i tak ładnie jest. Nam się jeszcze trochę przetapia, ale nam nie będą potrzebne. Więc może widzimy już się <gasps> za chwilkę. Okej, już jesteśmy na powierzchni i po prostu czekamy te 3 minuty na start. Tutaj jest jeden bez niczego. Niestety nie wziąłem, jest zostało w mojej skrzynce, więc nie mam jak mu pomóc. O, nie, dużo mamy jedzonka, więc tylko czekanie, tak. Tylko zostało nam czekanie. Tak, tu jest środek. Dobra, czekamy na środku. Musimy iść na środek jakoś wyjść. Okej. 3 minuty niecałe. Postoimy sobie. Okej. Coś tutaj się pali, słyszę, tak, bo tam właśnie lawa była na tej mapce. Dla mnie jest nawet fajna. I już nagrywałam raz, ale mi się niestety nie udało. Ciekawe, czy to można budować. Nie wiem, czy nie spadniemy, więc lepiej tego nie będziemy robić. To już nie można. Dobra, mamy jeszcze 2 minuty. Więc może zrobię dla was tą pauzę, żebyście się po prostu nie nudzili. A my za chwilę wracamy. Dobrze, jesteśmy z powrotem. 2 sekundy, 1 sekunda. Ulepszyłam sobie miecz. Powinny tutaj być diamenty. Ale nie ma. Nie, chyba jest.
Okej, szybko do góry. <gasps> Podjarali. Oj, dedliśmy niestety. Tak. Myślę, że to jest na wszystko z tej strony. Prawie udało nam się załapać diamenty, ale niestety jeszcze tego nie zrobiliśmy, bo nas zabili ogniem. Okej, myślę, że to jest na wszystko z mojej strony. Widzimy się w następnym odcinku naszej serii Minecraft mini gry. I zapraszam do oglądania innych filmików, subskrybacji na czym chcecie więcej. A lajki, chcecie więcej tej serii. Więc widzimy się w następnym odcinku w innej serii lub w tej samej. Więc ja się z wami żegnam. Cześć i narka!